A tutaj nie wiem, czy coś się stało, czy co. Witam wszystkich w kolejnym vlogu. Plan na dzień dzisiejszy jest bardzo prosty, czyli niewykonalny. Nie wiem, co sobie firma myślała, że ja dzisiaj zrobię, ale naprawdę y, jest przegięcie. Jest y, tak, y, że tak powiem, dużo pracy, że ja myślę, że ze dwóch ostatnich robót nie zrobię, ale jest nadzieja, że nie przedłuży się w fabryce, do której jadę, czyli w fabryce jogurtów, bo dałem sobie dwadzieścia minut zapasu. Jeżeli wpuszczą mnie tam tak, jak ja to planuję, to może się uda. Dobra, zważyłem się, wziąłem bilecik. I teraz zawracam stąd, bo tutaj trzeba najpierw wjechać na wagę. Trochę z innej strony. I teraz trzeba stąd wyjechać i podjechać kawałek na fabrykę, tam gdzie zabieram towar. I zabieramy taki dodatek do jogurtów, taki syrop. On jest bardzo gęsty, coś jak zabieraliśmy wcześniej z płatków śniadaniowych. Taki dodatek dla smaku. Bardzo ładnie to pachnie. Nawet jeżeli trzeba to wywieźć do przetworzenia. Dobra, otwarte. Wjeżdżamy. Nie jest może tak ciasno, ale nie widzę w ogóle lewej strony. Dopiero teraz widzę. No i trochę to słońce razi. Ale spoko. Jest okej. Także towar się już ładuje. Ja wypełniam papiery. Tutaj mam dobrą cysternę, więc może nie potrwa to tak długo jak zwykle, ale zazwyczaj po prostu produkt jest na tyle gęsty, że godzina tutaj schodzi. Ja w każdym razie mam nadzieję, że uda się to zrobić do czterdziestu minut. E, wierzę w moją naczepę, jest naprawdę dobra i silna, także zobaczymy, jak to pójdzie.
Dobra, ja już jestem załadowany. Jest siódma trzydzieści pięć, także zeszła nam godzina. Nie jest źle. Mam papiery. E, trochę były problemy, cały czas ten wirus gnębi. Tutaj widzę te wielkie firmy. Gościu e, nie chciał tego podpisać, więc e, zamiast to podpisać, to wpisał mi tutaj COVID. Przecież i tak musiał dotknąć długopisu i i tak musiał to napisać, więc nie bardzo rozumiem, czy to, że napisał COVID, a nie swoje nazwisko, uchroni go przed tą, że tak powiem, pandemią. Czy... Zatrzymałem się tam pod klifem. Tam jest ciężarówka. A ja przyszedłem sobie tutaj na spacer i szukam miejscówki na jakieś śniadanie. I idę jeszcze tutaj kawałeczek dalej zobaczyć. Ale chyba nic z tego nie będzie dzisiaj, bo jest naprawdę mokro. I widzę, że tutaj dawno się nikt nie zapuszczał. Wszystko zarosło. Także nici chyba z dzisiejszego śniadania tutaj. Nie wiem, czemu tą ławkę wzięli i wyjęli stamtąd. Fajna była miejscówka, naprawdę. Często jak miałem ten ładunek tutaj, to zatrzymywałem się tutaj pod tym klifem. Dwie minuty z buta na tą ławeczkę i na pół godzinki można było sobie zjeść śniadanie, nie? Nie, nic z tego nie będzie. Słuchajcie, zarośnięte wszystko. Wracam do trucka. Dzisiaj przerwa w ciężarówce i jedziemy zaraz dalej. A tutaj nie wiem, czy coś się stało, czy co.
No, nie wygląda to ciekawie. Cokolwiek się tutaj stało. O, motor. O, nieciekawie. Biedny. No, niedobrze to wyglądało, słuchajcie. Biedaczyna na motorze miał kraksę. A takie nigdy nie są ciekawe. Przed samą elektrownią. Także jesteśmy właśnie na miejscu. I czas na rozładunek. Właśnie wyjechałem z tego miejsca, rozładowałem. Trochę się przedłużyło, ale to nic takiego. Zawsze tak jest, także mnie to akurat dzisiaj wcale e, nie rozczarowało. E, troszeczkę się zmienił plan, dlatego że zadzwonił do mnie kierownik i powiedział, e, żebym jechał do Manchesteru, do fabryki płatków śniadaniowych, zamiast e, robić dwóch ładunków nawozu. Także ja wiedziałem, że dzisiaj się coś wydarzy, wiedziałem, że pozmieniają, ale myślałem, że mi trochę pomogą, a nie dołożą mi pracy. Natomiast ten kurs do Manchesteru zajmie mi dłużej niż dwa ładunki nawozu, także e, no niestety e, w najgorszym wypadku po prostu zawiozę go i rozładuję i prawdopodobnie nie wyrobię się z ostatnią robotą albo zawiozę ją na yard. To jest jeszcze niepewne jak nic zresztą e, u mnie w trybie, w jakim pracuję, dlatego że to cały czas w każdej chwili może się zmienić jeszcze raz, także nie zapeszam póki co, kierunek Manchester i zobaczymy, co się wyklaruje w międzyczasie.
Powiem wam, że tak jadę już godzina czterdzieści pięć minut i przez dosłownie przed chwilą złapało mnie takie zmęczenie. Musiałem puścić klimę na maksa, żeby się trochę ochłodzić i już jest dużo, dużo lepiej, ale chwytała mnie taka, wiecie, na pewno nie jeden z kierowców ma ten problem, takie jakby taka zamuła, że po prostu człowiek się zastanawia, czy stawać na chwilkę i się rozruszać, czy zdrzemnąć, czy co. Także wtedy wiadomo, okna trzeba otworzyć, trochę się przewietrzyć albo włączyć, tak jak ja przed chwilą, klimatyzację i to naprawdę pomaga. Mi pomogło naprawdę dobrze. E, także już jest wszystko ok, ale muszę przyznać, że miałem przez chwilę taki moment załamania, żeby się zatrzymać. Wygląda na to, że po prostu nie odpocząłem wystarczająco. Miałem jeden dzień wolnego, ale tamten tydzień był strasznie napięty i nie ukrywam, siedziałem do późna, e, pracuję nad kolejnym filmem dla was, także e, tak to wygląda, jest co robić. Dobra, jesteśmy, trzeba się zważyć i zaraz będziemy cofać. Ten tutaj dzwonek nie działa, więc on mi kazał poczekać dwadzieścia sekund, żeby on sobie tam ogarnął wszystko i możemy jechać dalej. Dobra, chyba ogarnął, co? Jadę. No, także pokazywałem wam w jednym z filmów, y, wcześniejszych, jak wygląda załadunek, więc dzisiaj pokażę wam, jak wygląda cofanie w to właśnie miejsce przed nami, w tą czerwoną bramę.
Lecimy na Widnes. Słuchajcie, dzisiejszy dzień po raz kolejny się skomplikował. Nie wiem, co się dzisiaj dzieje, ale no jest jak jest, słuchajcie, transport. Tak to jest na cysternach czasami. Już wam mówię, co się stało. Zajechałem tutaj już dawno na rozładunek. Jestem tutaj dokładnie czterdzieści pięć minut. piętnaście minut temu wyszedłem sprawdzić, co się dzieje. Ogólnie wygląda sytuacja tak, że jest tutaj cysterna, która jest podpięta do pompy, do której ja będę się podpinał, a raczej powinienem się podpiąć. Wyszedłem do chłopaków zapytać się, co się dzieje. Okazuje się, że mają jakiś dziwny produkt, jakieś zmielone, dziwne, twarde rzeczy, które cały czas blokują filtr, przez który to musi przejść i czyszczą go już piąty raz. Mają szesnaście ton ładunku, ale wyładowali dopiero pół tony, po czym po następnych pięciu minutach siadła pompa, nie pompuje w ogóle, po prostu zarżnęli ją, że tak powiem. Także ja tutaj się już dowiedziałem, o co chodzi. Powiedzieli, że naprawa potrwa przynajmniej cztery godziny, więc nie ma sensu, żebym ja tutaj czekał. Zadzwoniłem już do biura i powiedzieli mi, że, że mam wracać, także wyładuję to rano i zobaczymy, co przyniesie następny dzień. Także ja stąd właśnie się zbieram i spadam stąd, bo dzisiaj już nic nie jestem w stanie wam pokazać.
Jeśli podobało Wam się to, mimo wszystko yy, wciśnijcie łapkę w górę, żeby mi dać znać. Pozwoli mi to zorientować się, czy takie odcinki w ogóle mają sens. Yy, jeżeli ewentualnie macie jakieś sugestie, to oczywiście zapraszam do komentowania, a jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście, to jak najbardziej zapraszam do subskrypcji, bo będzie coraz więcej materiałów. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Cześć.